To jest wyspa, na której spędzimy Sylwestra. Bezludna wyspa na Oceanie Południowym. To będzie najlepszy Sylwester na świecie. Ocean Południowy, bezludna wyspa, nieczynna latarnia morska i kręcenie filmów. Trz, płyniemy. Panowie przygotowują posiłki. Steven, what's this?
This is a barbecue grill, Aussie barbecue, sweet potato.
Jedziemy z tym koksem. Tutaj panowie kontynuują robotę. Proszę bardzo. Matthew, what's this?
This is sweet potato and potato on a proper Aussie barbecue.
Okej, okay, nice. Panowie, a wiecie co? A widok mamy taki. Przekręcam kamerkę. Ładuje się obraz. Mamy ocean. Mamy ocean. Tu mamy latarnię. Jesteśmy my, tylko my na tej wyspie. Wyszło słoneczko, jesteśmy w trakcie przygotowań do Sylwestra. To są nasze ozdoby, koło ratunkowe. Mamy piracką flagę. Tam są deski surfingowe, wynajęliśmy, wyjęliśmy również tapczan, mamy makarony. Wystawa obrazów. Z nami je His name is Steve. Tutaj Steve z nami je. Tutaj mamy miniaturkę latarni. Następny ziomek. Następuje właśnie transport wanny do oceanu. Będziemy się w niej kąpać. Proszę bardzo, z takim widoczkiem. O, prezentacja kąpieli w wannie. Tak, mydełko i do przodu. I na czyściocha w Sylwestra. Miałem w rękach latawiec, gigantyczny latawiec. Nie bawiłem się latawcem od jakichś dwudziestu lat. <laughs> Jak to w ogóle brzmi? Ale taka jest prawda. Tu jest on dokładnie. Całkiem duży, rozpiętość jakieś dwa i pół albo trzy metry. Proszę bardzo, tu jest mój o, kapelusik sylwestrowy. Jest bardzo fajnie. Tam panowie łowią rybki albo się taplają w wodzie, w zależności od okoliczności. Jest fajnie, jest wysoki przypływ, jest troszeczkę wody. Tutaj mamy oczywiście naszą latarnię, nasz domek, w którym nocujemy na bezludnej wyspie. Jesteśmy tylko my. Jest przepięknie.
Run.
Za nami już zachód słońca, niedługo witamy dwa tysiące siedemnasty rok. Nadchodzi burza, zaraz będzie strasznie lało, już to chyba widać. Zachód słońca był tam, tutaj są moi kompani, z którymi jestem na bezludnej wyspie, na której właśnie stoję. Tam jest latarnia, tam również nocujemy w tych budynkach. Jest przepięknie, to jest Ocean Południowy. W takich warunkach witam dwa tysiące siedemnasty rok i tego wam życzę, żebyście też spełniali swoje marzenia, żebyście w to wierzyli, bo jest pięknie! Jest pięknie, wystarczy chcieć! Szukamy pingwinów w krzakach. One tutaj są. Słyszymy je, ale jeszcze nie widzimy. Podejmujemy właśnie akcję ratunkową. Znaleźliśmy mewę w krzakach, która połknęła haczyk rybacki i e, utknął jej w dziobie. Leci tam krew. Nie może się tego pozbyć. Idziemy po nóż, idziemy po inne narzędzia, żeby wyjąć ten haczyk, żeby ją uratować. Zobaczymy, czy się da, bo jest generalnie wielka, ma ostry dziób. Boimy się, żeby nas nie dziabnęła, żeby się nas nie przestraszyła, ale zrobimy co w naszej mocy chwilę przed Sylwestrem, żeby ją uratować.
Just,
Ptak chce dziabnąć, no ale widać, że ma...
just cut the fishing line as close to the beak as you can.
Tak, dokładnie. Ptak połknął haczyk razem z żyłką. Postaramy się to właśnie wyjąć. Mewa połknęła haczyk niestety, ale obcięliśmy żyłkę i uwolniliśmy ją dzięki temu. No i poleciała sobie. Mam nadzieję, że przeżyje. To jest, proszę Państwa, pingwin. Pingwin w Australii. Jesteśmy na bezludnej wyspie i on sobie tutaj chodzi.
Don't stress it out too much, guys. Poor little bird.
Stoję metr od niego. Jest pięknie. Za chwilę mamy Sylwestra.
Oh, what the fuck?
Jest pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego. Witamy nowy rok. Jest bardzo wcześnie rano. Zobaczcie, co znalazłem na plaży. Foka leży i się opala. Ale jaja, nawet nie ucieka ode mnie. No jest dosłownie metr ode mnie. Ale cyrki, w nocy pingwiny, z rana foki. To jest jakiś kosmos.
To jest nasza kolacja. Spędzamy ją z widokiem na ocean. Na stole mamy steki, mamy kotlety, mamy bataty, mamy normalne ziemniaki, sałatki, jest wino, jest ketchup na przykład. No i tak sobie właśnie spędzamy. Yeah, say this, say this.
Pokaż rogi.
<laughs> Dam ci sera na...
Na Cesera.
<laughs>
Namazetso. Yamazetso. Namazet.
Na pierogi.
Pierogi.
O, wciąż się uczy polskiego. <laughs>
Nie po polsku. Nie po polsku.